Nexchain. Czy to największy hit krypto przedsprzedaży dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Stellar na progu wielkiego wybicia, czy X L M ruszy w stronę historycznych szczytów? aixa Miner wprowadza zieloną rewolucję w kopaniu kryptowalut. Fałszywe smartfony. Nowa cicha broń złodziei kryptowalut. Donald Trump i imperium kryptowalut warte miliardy, jak memecoiny i N F T zmieniły rynek. Szwajcarskie sklepy SPAR przyjmują krypto. Zakupy spożywcze za bitcoina i stablecoiny. Ethereum o krok od rekordu. Czy czeka nas historyczne wybicie? Bitcoin bije rekordy. Czy pobije też Apple? Cięcie stóp procentowych może uderzyć w Circle. Czy U S D C utrzyma pozycję? Starknet rośnie razem z rynkiem. Czy przed nami czterdzieści procent wzrostów? KuCoin i BitTopup łączą siły. Kryptowalutami zapłacisz za gry, doładowania i karty podarunkowe. Solana po pięciuset dwudziestu pięciu dniach ciszy. Czy teraz wystrzeli do tysiąca stu dolarów? Pi Network odbija. Czy przed nami wzrost, czy kolejna fala spadków? Zanim przejdziemy do dzisiejszego materiału, nie zapomnij zasubskrybować kanału Canal Hajs, kliknąć łapki w górę i zostawić komentarz. To pomaga rozwijać kanał i docierać z kryptonowościami do większej liczby osób. A teraz zaczynamy. Nexchain. Czy to największy hit krypto przedsprzedaży dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Na rynku kryptowalut znów robi się gorąco. Litecoin próbuje przebić ważny poziom cenowy, co może otworzyć drogę do dalszych wzrostów. Jeśli jednak mu się to nie uda, możemy zobaczyć okres stabilizacji. Tymczasem w tle pojawia się nowy gracz, który przyciąga coraz więcej uwagi. Nexchain. To zupełnie nowa, napędzana sztuczną inteligencją blockchainowa sieć warstwy pierwszej, która już teraz wzbudza ogromne zainteresowanie w przedsprzedaży tokenów. Projekt działa w imponującym tempie. Potrafi przetwarzać setki tysięcy transakcji w ciągu sekundy, przy niemal zerowych opłatach. Wykorzystuje hybrydowy mechanizm konsensusu łączący Proof of Stake z algorytmami sztucznej inteligencji, co pozwala mu dopasowywać się do obciążenia, a jednocześnie zachować bezpieczeństwo i stabilność. Nexchain nie zamyka się na jedną branżę. Jego rozwiązania mogą być stosowane w finansach, medycynie, logistyce, internecie rzeczy, a nawet w administracji publicznej. Co więcej, sieć jest kompatybilna z innymi blockchainami, bez potrzeby korzystania z pośredników. Testnet jest już aktywny, a każdy może sprawdzić w praktyce szybkość działania i narzędzia do łączenia różnych sieci. Plan rozwoju na ten rok jest ambitny. W trzecim kwartale pojawi się platforma Nexpolia, narzędzia dla deweloperów, farming nagród oraz mosty międzyłańcuchowe. Pod koniec roku wystartuje główna sieć, a także pojawią się integracje z wyroczniami A I oraz partnerstwa w sektorze DeFi. Całość jest dodatkowo audytowana przez renomowaną firmę Certik, co zwiększa zaufanie inwestorów. Nexchain wyróżnia się także tym, że nie jest tylko kolejną wydmuszką z tokenem. To projekt z realnymi zastosowaniami, działającą infrastrukturą i jasną wizją. Jeśli zrealizuje swoje plany, może okazać się jednym z najciekawszych debiutów tego roku, a może i realną konkurencją dla już ugruntowanych kryptowalut.
Stellar na progu wielkiego wybicia, czy X L M ruszy w stronę historycznych szczytów? Na wykresie Stellara pojawił się jeden z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych przez inwestorów formacji. Odwrócona głowa z ramionami. To układ, który często zwiastuje mocne wybicie w górę. Obecnie kurs X L M balansuje tuż pod kluczową barierą w okolicach pięćdziesięciu centów, która od tygodni skutecznie hamowała wzrosty. Jeżeli bykom uda się przebić ten poziom przy wyraźnie rosnącym wolumenie, techniczna analiza wskazuje, że następny cel może znajdować się w rejonie siedemdziesięciu siedmiu centów, poziomu niewidzianego od poprzednich szczytów rynkowych. Sama formacja jest czytelna. Lewe ramię, głowa i prawe ramię, a linia szyi przebiega właśnie w okolicach wspomnianej bariery pięćdziesięciu centów. Osiągnięcie celu wynika z prostego pomiaru. Odległość od najniższego punktu formacji do linii szyi dodaje się do miejsca wybicia. Jeśli ten scenariusz się potwierdzi, oznaczałoby to znaczący wzrost ceny i sygnał, że Stellar odzyskuje siłę, być może w rytmie szerszej fali wzrostów na rynku altcoinów. Warto jednak pamiętać, że potwierdzenie musi iść w parze z dużym wolumenem i najlepiej z retestem przełamanego poziomu, bo na rynku kryptowalut fałszywe wybicia zdarzają się często. Stellar to jednak nie tylko wykresy. Projekt od lat koncentruje się na usprawnianiu płatności międzynarodowych i stale poszerza sieć partnerstw z instytucjami finansowymi i firmami technologicznymi. Połączenie mocnych fundamentów z tak czytelnym sygnałem technicznym może sprawić, że przed X L M otworzy się droga do nowej fali wzrostów w nadchodzącym cyklu rynkowym. AIXA Miner wprowadza zieloną rewolucję w kopaniu kryptowalut. Sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku przynosi ciekawą nowość w świecie kryptowalut. AIXA Miner startuje z projektem zielonego, napędzanego sztuczną inteligencją kopania w chmurze. Firma z Greenwood Village stawia na maksymalne wykorzystanie energii i ograniczenie jej marnotrawstwa, koncentrując się na wydobyciu bitcoina oraz dogecoina. Celem tej inicjatywy jest połączenie mocy obliczeniowej z ekologicznym podejściem. Sztuczna inteligencja ma analizować i optymalizować zużycie energii w czasie rzeczywistym, co nie tylko obniży koszty, ale także zmniejszy ślad węglowy całego procesu. Według przedstawiciela firmy, Leifa Mikkelsena, AIXA Miner chce stać się liderem w przyjaznym środowisku w wydobyciu kryptowalut. Choć projekt nie ujawnia szczegółów dotyczących finansowania przez fundusze inwestycyjne ani pełnej struktury zarządzania, jego model opiera się na kontraktach górniczych finansowanych przez użytkowników. To oni mają czerpać pasywny dochód dzięki wydobyciu najpopularniejszych monet, z pominięciem Ethereum. Wdrożenie inteligentnych kontraktów i zielonej energii w chmurze może znacząco wpłynąć na wydajność operacji i rentowność w branży. Eksperci przewidują, że jeśli inicjatywa się przyjmie, może to zachęcić kolejne firmy do stosowania podobnych proekologicznych rozwiązań. Na razie brak jest komentarzy ze strony regulatorów czy największych graczy rynku, a społeczność skupia się głównie na tym, jak projekt poradzi sobie w praktyce. Jeśli jednak historia podobnych inicjatyw ma się powtórzyć, AIXA Miner może nie tylko poprawić efektywność wydobycia, ale też wpłynąć na globalne standardy w górnictwie kryptowalut.
Fałszywe smartfony. Nowa cicha broń złodziei kryptowalut. Wraz z rosnącą popularnością kryptowalut i platform Web trzy rośnie też kreatywność cyberprzestępców. Do niedawna dominowały oszustwa w postaci fałszywych giveawayów, złośliwych rozszerzeń czy maili phishingowych. Teraz jednak pojawiło się znacznie groźniejsze zagrożenie. Podrabiane smartfony, które od samego początku mają wbudowane złośliwe oprogramowanie. Takie urządzenia wyglądają jak markowe modele znanych producentów, często sprzedawane w kuszących cenach. Jednak w ich wnętrzu kryją się pułapki: zmodyfikowany system, fałszywe aplikacje i ukryte procesy, które mogą kraść hasła, klucze prywatne czy dane portfeli kryptowalut. Nawet przywrócenie ustawień fabrycznych czy instalacja antywirusa nie usuwa zagrożenia, bo złośliwy kod jest wpisany w sam system. Metody ataku są różne. Od fałszywych aplikacji portfeli i keyloggerów rejestrujących każde wpisane hasło, po podmianę skopiowanych adresów portfeli na te należące do złodziei. Niektóre urządzenia mają też tylne furtki pozwalające hakerom na zdalny dostęp, instalowanie kolejnych wirusów czy kradzież danych bez wiedzy właściciela. Takie telefony trafiają na rynek przez fałszywe sklepy internetowe, portale ogłoszeniowe czy nieoficjalnych sprzedawców. Często są kierowane do krajów o wysokiej adopcji krypto, ale słabej ochronie konsumentów, co pozwala przestępcom działać niemal bezkarnie. Jak się chronić? Najlepiej kupować urządzenia wyłącznie od autoryzowanych sprzedawców i od razu po zakupie weryfikować ich autentyczność, unikać preinstalowanych aplikacji do obsługi kryptowalut, a portfele instalować tylko z oficjalnych sklepów. W przypadku większych środków warto korzystać z portfeli sprzętowych, które przechowują klucze w trybie offline. Fałszywe smartfony to ciche, trudne do wykrycia narzędzie ataku, a gdy środki zostaną skradzione, zwykle nie ma już odwrotu. Dlatego w świecie krypto kluczem do bezpieczeństwa jest czujność, sprawdzone źródła i świadomość zagrożeń. Donald Trump i imperium kryptowalut warte miliardy, jak memecoiny i N F T zmieniły rynek. Donald Trump, jeszcze do niedawna bez doświadczenia w świecie krypto, dziś stoi na czele cyfrowego imperium wartego około dwóch i pół miliarda dolarów. Trzon tej fortuny stanowią jego własny memecoin Trump oraz kolekcje N F T, które przyciągnęły zarówno inwestorów indywidualnych, jak i instytucje finansowe. Historia zaczęła się tuż przed jego inauguracją w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy wprowadził na rynek token Trump. Jego organizacja zachowała aż osiemdziesiąt procent całej podaży, co od początku dawało mu ogromny wpływ na kurs. Memecoin szybko wywołał prawdziwą euforię. Kapitalizacja rynkowa wzrosła do dziewięciu miliardów dolarów, zanim ustabilizowała się w okolicach dwóch miliardów. Według ujawnionych danych finansowych, sam Trump zarobił już ponad pięćdziesiąt siedem milionów dolarów na sprzedaży tokenów, a wciąż posiada około szesnaście miliardów sztuk Trumpcoin.
Jego działania pokazują, jak polityka, marketing i kryptowaluty mogą stworzyć mieszankę wywołującą silne wahania na rynku. Na horyzoncie pojawia się kolejny krok. Fundusz E T F oparty na TrumpCoin, co może otworzyć drogę do jeszcze większego zaangażowania inwestorów instytucjonalnych. Jednocześnie jednak rodzi to pytania o regulacje i możliwe ryzyka, jakie w przeszłości niosły inne projekty wspierane przez celebrytów. Bez względu na to, czy ktoś traktuje TrumpCoin jako poważną inwestycję, czy raczej jako polityczny eksperyment w świecie Web trzy, jedno jest pewne. Donald Trump umiejętnie wykorzystał swój wizerunek, aby w rekordowym tempie zbudować cyfrowe aktywa, które już dziś zapisują się w historii kryptowalut. Szwajcarskie sklepy SPAR przyjmują krypto, zakupy spożywcze za bitcoina i stablecoiny. Szwajcaria znów pokazuje, że jest światowym liderem w innowacjach blockchain. Sieć sklepów SPAR wprowadza możliwość płacenia kryptowalutami w ponad stu punktach na terenie kraju, a w najbliższych miesiącach system obejmie już ponad trzysta lokalizacji. To pierwszy tak szeroko zakrojony projekt w szwajcarskim handlu spożywczym, który łączy tradycyjne zakupy z nowoczesnymi płatnościami cyfrowymi. Współpraca z Binance Pay oraz szwajcarską platformą D F X punkt Swiss pozwala klientom płacić w ponad stu różnych kryptowalutach, w tym popularnych stablecoinach powiązanych z euro czy dolarem. Transakcja odbywa się błyskawicznie. Wystarczy zeskanować kod Q R przy kasie, wybrać kryptowalutę i zapłacić przez aplikację Binance Pay. Kwota jest automatycznie przeliczana na franki szwajcarskie lub inne waluty fiducjarne, dzięki czemu sprzedawca otrzymuje płatność w wygodnej dla siebie formie. Dzięki temu rozwiązaniu klienci mogą korzystać z cyfrowych aktywów w codziennych zakupach, a sklepy znacząco obniżają koszty prowizji w porównaniu do tradycyjnych kart płatniczych. Co ważne, nie ma tu opłat transakcyjnych typu gas fee, więc całość jest szybka i bezproblemowa. Przedstawiciele SPAR i D F X Swiss podkreślają, że ich celem jest uczynienie płatności kryptowalutami tak naturalnymi, jak płatność gotówką czy kartą. Binance dodaje, że to dowód na to, iż krypto wychodzi poza giełdy i staje się częścią codziennego życia. Nawet przy zakupach w supermarkecie. Dzięki tej inicjatywie Szwajcaria nie tylko utrzymuje pozycję jednego z centrów technologii blockchain, ale też pokazuje, jak cyfrowe waluty mogą działać w realnym świecie. Prosto, wygodnie i na masową skalę. Ethereum o krok od rekordu. Czy czeka nas historyczne wybicie? Ethereum znów jest na ustach całego świata krypto. Cena tej kryptowaluty znalazła się zaledwie kilka procent poniżej historycznego szczytu, a analitycy coraz głośniej mówią o możliwym, potężnym wybiciu w górę. W ciągu ostatniego roku wartość E T H wzrosła o ponad osiemdziesiąt procent, co jest efektem rosnącego zaufania inwestorów oraz coraz szerszego wykorzystania technologii blockchain. Przewodniczący Bitmine, Tom Lee, podniósł swoją prognozę ceny z dziesięciu do nawet szesnastu tysięcy dolarów. Jeszcze dalej idzie Vivek Raman, szef Etherealize, który widzi Ethereum jako cyfrową ropę, paliwo dla globalnych transakcji i fundament nowych cyfrowych gospodarek. W jego wizji długoterminowy potencjał sięga nawet osiemdziesięciu tysięcy za monetę. Ethereum zyskuje także dzięki rosnącej adopcji instytucjonalnej. Niektóre firmy zajmujące się dotąd wydobyciem bitcoina przenoszą swoje rezerwy na E T H, A rynek N F T przeżywa kolejne ożywienie, zwiększając wolumeny obrotów. Technicznie kluczowym testem dla E T H jest przebicie strefy oporu w rejonie od czterech tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu do ponad pięciu tysięcy dolarów. Pokonanie tego zakresu mogłoby otworzyć drogę do nowych, nieznanych dotąd poziomów cenowych. Na horyzoncie sprzyja także polityka. W Stanach Zjednoczonych pojawia się zaskakująco przychylne podejście do cyfrowych aktywów, a ostatnie działania Donalda Trumpa poprawiają nastroje na rynku. Jeśli ten trend się utrzyma, Ethereum może nie tylko pobić swój rekord, ale i wkroczyć w zupełnie nowy etap wzrostów, stając się jednym z kluczowych filarów światowych finansów przyszłości. Bitcoin bije rekordy. Czy pobije też Apple? Bitcoin znów zapisuje się w historii, osiągając rekordowy poziom ponad stu dwudziestu czterech tysięcy dolarów i na chwilę wyprzedzając Google pod względem wartości rynkowej. To sprawiło, że kryptowaluta wskoczyła na piąte miejsce wśród największych aktywów świata, a entuzjazm inwestorów sięgnął zenitu. Nie brakuje śmiałych prognoz, aby wyprzedzić Apple i jego kapitalizację na poziomie trzech i czterech dziesiątych biliona dolarów, Bitcoin musiałby wzrosnąć do około stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Niektórzy analitycy uważają, że taki scenariusz jest możliwy jeszcze przed końcem sierpnia, a inni, jak Arthur Hayes, idą dalej, przewidując nawet ćwierć miliona dolarów za B T C w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeśli Rezerwa Federalna uruchomi luzowanie ilościowe i zwiększy płynność w gospodarce. Za tym wzrostem stoi w dużej mierze kapitał instytucjonalny. Zmiany w przepisach, jak uchwalenie ustawy Genius, czy możliwość inwestowania w kryptowaluty w ramach planów emerytalnych, otwierają drzwi do szerokiej adopcji bitcoina w portfelach inwestycyjnych. Według ekspertów to nie tylko chwilowa euforia, ale fundament pod włączenie krypto do głównego nurtu finansów. Cały rynek kryptowalut po raz pierwszy w historii przekroczył kapitalizację czterech bilionów dolarów, a inwestorzy zastanawiają się, czy to początek wieloletniej hossy, czy może ostatni szczyt przed okresem konsolidacji. Jedno jest pewne. Bitcoin ponownie udowadnia, że potrafi przesuwać granice, a przed nami mogą być tygodnie, które zapiszą się w historii rynków finansowych złotymi zgłoskami. Cięcie stóp procentowych może uderzyć w Circle. Czy U S D C utrzyma pozycję? Circle, twórca stablecoina U S D C, szykuje się na poważny cios finansowy. Prognozowana obniżka stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych o jeden punkt procentowy może zmniejszyć roczne przychody firmy o ponad sześćset milionów dolarów, a zysk brutto o około trzysta milionów. Wszystko przez niższe zyski z odsetek od rezerw U S D C, które wynoszą obecnie sześćdziesiąt cztery miliardy dolarów. Aby zrekompensować te straty, Circle musiałoby zwiększyć podaż swojego stablecoina o blisko połowę, czyli o prawie trzydzieści miliardów dolarów. To jednak ogromne wyzwanie, zwłaszcza że konkurencyjny Tether kontroluje około siedemdziesiąt procent rynku. Firma już zaczyna zmieniać strategię. Sprzedano akcje o wartości półtora miliarda dolarów, a nowy kierunek to produkty transakcyjne, takie jak Circle Payment Network czy Circle Chain. Zamiast polegać głównie na dochodach z odsetek, Circle chce zarabiać na opłatach i głębszej integracji z rynkiem DeFi, stawiając na rosnące zastosowanie U S D C w płatnościach i przekazach międzynarodowych.
Cały sektor stablecoinów stoi przed podobnym problemem. Według analiz każde obniżenie stóp o pół punktu procentowego oznacza setki milionów dolarów mniej przychodów dla emitentów opierających się na amerykańskich obligacjach skarbowych. Dla Circle kluczem będzie szybkie zwiększenie adopcji nowych usług i utrzymanie przewagi konkurencyjnej. Jeśli tego nie zrobi, spadające zyski mogą poważnie wpłynąć na wycenę firmy. A dziś inwestorzy patrzą na nią wyjątkowo uważnie. Starknet rośnie razem z rynkiem. Czy przed nami czterdzieści procent wzrostów? Rynek kryptowalut jest w pełnej euforii. Bitcoin ustanowił nowy rekord, przekraczając sto dwadzieścia cztery tysiące dolarów, a Ethereum po raz pierwszy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przebiło poziom czterech tysięcy siedmiuset dolarów. Wzrosty nie omijają także altcoinów. Starknet zyskał w ostatnim tygodniu osiemnaście procent, a analiza techniczna sugeruje, że to może być dopiero początek. Na wykresie dziennym S T R K tworzy formację harmoniczną typu Bearish Gartley. Mimo że nazwa brzmi niedźwiedzio, w tym konkretnym układzie końcowa faza ruchu, tak zwany odcinek C D, często jest najsilniejszym impulsem wzrostowym. Po spadkach do okolic dziesięciu centów token odbił i obecnie kosztuje około czternastu centów, odzyskując kluczowe poziomy wsparcia. Najbliższą przeszkodą dla byków jest dwustudniowa średnia krocząca, która od miesięcy zatrzymuje kolejne próby wybicia. Jeśli uda się ją przełamać przy dużym wolumenie, celem może być strefa od siedemnastu do niemal dwudziestu centów, co oznacza potencjalny wzrost nawet o czterdzieści procent od obecnych poziomów. Jeżeli jednak dojdzie do odrzucenia w tym miejscu, kurs może cofnąć się w okolice pięćdziesięciodniowej średniej kroczącej, zanim ponownie podejmie próbę ataku na wyższe poziomy. W obliczu tak dynamicznego rynku, Starknet jest jednym z altcoinów, które warto obserwować, bo jeśli byki utrzymają tempo, kolejne tygodnie mogą przynieść naprawdę imponujące ruchy. KuCoin i BitTopup łączą siły. Kryptowalutami zapłacisz za gry, doładowania i karty podarunkowe. Jedna z największych giełd kryptowalut na świecie, KuCoin, ogłosiła strategiczne partnerstwo między swoją platformą płatności KuCoin Pay a dynamicznie rozwijającym się rynkiem online BitTopup. Dzięki tej współpracy użytkownicy KuCoin będą mogli wydawać swoje kryptowaluty na doładowania telefonów, karty podarunkowe czy kredyty do gier, wspierając tym samym realne zastosowania cyfrowych aktywów w codziennym życiu. KuCoin Pay stawia na szybkość, bezpieczeństwo i wygodę, eliminując tarcia, jakie często towarzyszą tradycyjnym metodom płatności. Od momentu uruchomienia usługa zyskała globalny zasięg, współpracując z platformami, które wdrażają kryptowaluty w codzienne transakcje. Teraz, dzięki integracji z BitTopup, proces zakupów stanie się jeszcze prostszy. Użytkownik może błyskawicznie kupić doładowanie, punkty w grach czy kartę podarunkową, płacąc swoją ulubioną kryptowalutą. Jak podkreśla Kumiko Ho, szefowa działu płatności KuCoin, misją firmy jest uwalnianie realnej wartości kryptowalut i uczynienie ich codziennym środkiem płatniczym. Z kolei C E O BitTopup, Amit Kuma, dodaje, że współpraca z KuCoin przybliża jego firmę do celu, jakim jest pełna integracja cyfrowych aktywów z codziennymi płatnościami.
Na start partnerstwa przygotowano promocję. Do dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszystkie zakupy przez KuCoin Pay na BitTopup będą objęte dwuprocentowym rabatem. To kolejny krok w kierunku masowej adopcji kryptowalut, pokazujący, że mogą one stać się tak naturalnym środkiem płatniczym jak karta czy gotówka. Solana po pięciuset dwudziestu pięciu dniach ciszy. Czy teraz wystrzeli do tysiąca stu dolarów? Solana znów przyciąga spojrzenia inwestorów, przebijając psychologiczny poziom dwustu dolarów i budząc odważne prognozy. Według analityka Master Ananda w nadchodzącej hossie dwa tysiące dwudziestego piątego roku cena Sol może sięgnąć nawet od dziewięciuset do tysiąca stu dolarów. Ananda przypomina, że Solana przeszła już dwie duże fazy konsolidacji. Pierwsza, trwająca od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez około dwieście osiemdziesiąt dni, zakończyła się rajdem z dwudziestu do ponad dwustu dziesięciu dolarów w mniej niż rok. Obecna faza bocznego ruchu trwa już pięćset dwadzieścia pięć dni, niemal dwa razy dłużej, co według niego może zwiastować jeszcze mocniejsze wybicie. Dane z rynku instrumentów pochodnych potwierdzają to rosnące napięcie. Dzienne obroty Solany przekroczyły pięćdziesiąt miliardów dolarów, a wartość otwartych kontraktów wzrosła o ponad pięć procent. Mimo spadku wolumenu opcji, płynność i zainteresowanie pozostają bardzo wysokie. Co ważne, także duże instytucje stawiają na Sol. Firma Upexi w ciągu czterech miesięcy zgromadziła blisko dwa miliony monet, stając się największym posiadaczem skarbcowym Solany. Wybrała ją zamiast Bitcoina ze względu na ośmioprocentowy zysk i większą elastyczność w strategii korporacyjnej. Od strony technologicznej sieć nie zwalnia tempa. W lipcu zwiększono pojemność bloków o dwadzieścia procent, co wpisuje się w plan budowy ultraszybkiego, otwartego rynku kapitałowego w internecie. Na ten moment rynek obserwuje kluczową strefę oporu między czterystoma piętnastoma a sześciuset sześćdziesięcioma siedmioma dolarami. Jeśli uda się ją przełamać, droga do czterocyfrowych wycen może stanąć otworem, a cel na poziomie tysiąca stu dolarów przestanie być tylko śmiałą wizją. Pi Network odbija. Czy przed nami wzrost, czy kolejna fala spadków? Token P I w ostatnich dniach zanotował lekkie odbicie, co zbiegło się z nowymi informacjami z ekosystemu projektu. Najważniejsza z nich to zakończenie przez TransFi procesu weryfikacji K Y B, co czyni go oficjalnym partnerem Fiat OnRamp dla Pi Wallet. Dzięki temu użytkownicy mogą kupować i wymieniać Pi bezpośrednio za lokalną walutę. Podobny status mają obecnie tylko trzy podmioty: TransFi, Banxa i OnRamp kropka money. Kolejną nowością jest wsparcie od ChainPhone, platformy blockchain z Dubaju, która dodała token Pi do swojej aplikacji wraz z parą PhonePi. Dołącza tym samym do grona giełd i firm, które wcześniej wprowadziły obsługę Pi, takich jak O K X, Gate kropka I O czy BitGet. Na wykresie czterogodzinnym część analityków dostrzega formację kubka z uchem, wskazując strefę trzydziestu ośmiu do czterdziestu centów jako kluczowe wsparcie. Przebicie w górę mogłoby otworzyć drogę do poziomu pięćdziesięciu centów.
Zwolennicy projektu podkreślają, że Pi Network ma realnych użytkowników i organiczny rozwój, co wyróżnia go na tle wielu innych blockchainów. Mimo to cena Pi nadal jest daleko poniżej tegorocznego szczytu w okolicach trzech dolarów. Co więcej, rośnie liczba tokenów przechowywanych na scentralizowanych giełdach. Obecnie to ponad czterysta milionów sztuk, z czego niemal połowa znajduje się na Gate kropka i o. To może oznaczać większą presję sprzedażową, zwłaszcza że w najbliższych trzydziestu dniach na rynek trafi ponad sto sześćdziesiąt siedem milionów nowych P I, w tym prawie dziesięć milionów już szesnastego sierpnia. Ostatnie odbicie daje społeczności nadzieję, ale nad rynkiem wciąż wisi pytanie, czy to początek większego rajdu, czy tylko chwilowa ulga przed kolejnym spadkiem? Dzięki za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i koniecznie zasubskrybuj Canal Hajs, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Pamiętaj, to co słyszysz na tym kanale to nie porada inwestycyjna. Nie namawiamy do żadnych zakupów ani działań. Wszystkie treści mają charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Inwestujesz zawsze na własną odpowiedzialność. Do zobaczenia w kolejnym filmie.